No panowie, przyznam, że ta kolejka nie taka zła. Nie taką złą kolejkę tu mają. Co wy o niej sądzicie?
Prawie zwymiotowałem.
Anto- Antonio? Antonio? Dobrze się bawiłeś? Pier-
Widziałem lepsze w życiu, ale nie było źle.
A pierwszy dzień w Los Santos podoba ci się?
No jak na razie trochę śmierdzi stypą, ale to może ta, te dzielnice, co na razie zwiedziłem.
<laughs> No, spokojnie, na wys- na kurwa, ja se- siedzę z tyłu. Artur, dawaj. Dobra, jedziemy do domu yy, pana Antonia. On jest tam koło tego Burger Shota, czy tam no tego syfu, gdzie ludzie jedzą w tym zjebanym mieście. Ale przyznaję, że samochód, ła- ładny szofer wybrałeś. Ładna skóra czerwona. No, no, no.
Trzeba pokazać, że się jeździ czymś pięknym.
Pierdol przepisy, to jest pierdol przepisy, my możemy pierdolić przepisy, jedź. Już nie, nie ma czasu, Dzi- dzisiaj, dzisiaj jeszcze ten... Jaka to melodia. Trzeba, trzeba zdążyć na odcinek. Mhm, to żeś zarysował. Ty naprawdę stoisz na tych światłach?
Retro.
Chłopie. Światła nas nie obowiązują. A. Słuchaj, Antonio, mm, lepszego domu nie możesz mieć, bo by się stało bardzo to podejrzane. Więc będziesz miał taki.
Że który?
No, no tutaj. Tutaj ten o, tutaj po schodkach na górę wchodzisz i tam masz wejście. A to jest twój nowy samochód operacyjny. Yy, wiadomo, lewe papierki i tak dalej. Yy, możesz sobie zobaczyć.
Czekaj, ja się muszę bryknąć.
Spoko. Tylko niedaleko, niedaleko.
Kurde.
O kurwa, takie, taką moc żeście mu wybrali, takie auto? Hm. No, więc tak. Panie Antonio, sytuacja wygląda następująco.
Dobry, panienki, telefoniki, portfeliki.
Здравствуйте, привет na chuj.
Kurwa, bliźniacy?
Halo panowie, co to jest?
Artur, y, zajmij się panami.
Kurwa.
Gdzie kurwa?
No. Dobra, y, wracając.
Okej.
Ym, Spokojnie, takie są kulisy tej pracy. Yy, wracając, twoim zadaniem jest yy, znalezienie tego typa. Tutaj masz zdjęcie, jest to Janek. Yy, wiadomo, że on napadł na furgonetkę, z, która przewoziła moje pieniądze, tylko wiadomo, że nie robił tego sam. Masz go znaleźć, masz wiedzieć yy, dokładnie jakby jego zachowania, gdzie się wybiera poza Mały Seul i tak dalej. I masz ogarnąć, kto się z nim buja, kto z nim trzyma sztamę. Yy, masz wkroczyć w ich życie, w sensie, czy się z nimi zaprzyjaźnisz, raczej nie sądzę, ale po prostu, żeby był gdzieś blisko, żebyś coś podsłuchał, żebyś ich poznał yy, i w ogóle z nim flirtował. Rozumiesz?
Ja, ja, iść, rozumiesz.
Dobra, to my, Antonio, zbieramy się do hotelu. Ty tutaj masz długi tydzień przed sobą i yy, pa, pa, pamiętaj, że co każdy dzień tutaj y, raport, czy tam co dwa dni będę do ciebie przyjeżdżać i raport z tego, co się dzieje, ok?
Dobra, ja idę nasrać sąsiadowi na dywan. Dobrze.
Dobra, więc do widzenia, Antonio, i siemano.
Do widzenia. Miłego dnia.
No, jedziemy, panienki, jedziemy. Do hotelu.
Tak jest.
Damianek, yy, poproszę czarną, yy, z trzema, trzema słodzikami i...
A ja, e, chwila, e, a to jaka jest to czarno?
Kurwa biała. <laughs>
A, bia, a białe, no to kurwa, proszę panią. Nie ma sprawy.
E, jeszcze, jeszcze tą słodką bułkę, tą z makiem. Tam y, z, jeszcze z lukrem, okej?
A, nie, a ma pani pozwolenie na mak? Ja nie wiem, czy ja mogę sprzedać opium.
Damianek, nie o taki mak mi chodzi, taki, taka posypka też czarna, znaczy biała, chuj wie, daltonisto.
<laughs> A, no dobra, to, to czekaj, muszę na zaplecze na chwilę skoczyć. Chwila, moment.
Kurwa, gadanie z tym człowiekiem. Ty, ty, żebyś nie zezgonował, Ferdek.
W życiu.
O kurwa, mój krzyż, ała.
To jest tylko litrowe piwo.
A i, kurwa, nie lej mi, kurwa, na buty, co ty? Jebało cię.
Sprawdzałem, ile jeszcze zostało.
Pojebało cię. Będziesz mi prać je teraz. Chociaż może lepiej nie. Chuj wiesz, z tym, czym ty tam pierzesz to.
Przepraszam panią. O kurwa.
Wlenożesz? Co?
E, że pani, pani, ma pani, ja mam sprawę, mam.
Ha.
Pożyczy pani dwa złote.
Mm. A ty dla mnie nie pracujesz? Bo mi się zdaje, że dla mnie pracujesz.
Ja?
No.
Nie, skądże?
To zaczniesz. Słuchaj. Yy, u mnie praca wygląda tak, że dostaniesz dwie flachy na głowę za wykonaną robotę. Yy, nieważne jaka to będzie robota, yy, wchodzisz w to?
Ale to ja pierdolę, ja nie piję. Ja, ja, ja nie piję.
Ferdek, przemów mu do rozsądku. Dobra, Damianek, masz to kurwa czy nie?
Marek, ty, ty ostatnio trzeźwy.
E, no mam, mam, trzymaj, trzymaj.
To przed wojną byłeś.
No. Yy, no to dobra, to, to dzięki Damianek, trzymaj się.
Nie ma sprawy. <clears throat>
Kurwa. Przyznać mi się, od którego kurwa lecą muchy, od którego?
Myłem się dwa dni temu.
Ja pierdolę.
Ej,
Dobra, dobra, nie kłam. O kurwa, jakiś nowy.
ja się myłem trzy miesiące temu.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja po hot dog... E, oła.
O.
A się pan wyjebał.
<laughs> Widać, że pan nie tutejszy, wysokie
<laughs>
No,
krawężniki mamy.
Co to za krawężniki głupie?
no więc na nie trzeba uważać.
No, y...
Pójdź!
Oj.
Przepraszam pana.
E,
On tego nawet nie poczuł pewnie. <laughs> Od razu fajkę zajarał, widzi?
O. O.
Yy... A tak, tak, tak się zapytam, bo...
właśnie przygięła się trochę.
Skąd pan jest? Bo tutaj widzę, że blachy inne, nie tutejsze.
Y, nie stąd.
A, dobra, pan tajemniczy. Dobra, to pytanie z innej beczki, bo tu dociekliwa jestem. A po chuj pan tu przyjechał? Wie pan, że jest na, pan na Małym Seulu, czyli w miejscu, które jest wyjęte spod prawa, średnia samobójstw pięćdziesiąt, zabójstw sto pięćdziesiąt. Yy, wchodzi pan na własną odpowiedzialność, policji nie ma, karetka przyjeżdża, ale tylko po zwłoki. Yy,
Karetka przyjeżdża, żeby popatrzeć tylko.
no, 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 tak na beki tu przyjeżdżają.
Ja,
Mieszkam jakieś pięć dzielnic stąd. Najbliższy sklep jest tutaj.
ja, ja panu zaprezentuję, jak twardym trzeba być na marcu.
Przyjechałem coś zjeść.
Józek, weź mi czaśni.
Okej. Yy, dobra, nie, nie, nie.
E, ja już ci pierdolę.
Yy, ogólnie tak.
Tu do okienka, jak dobrze widzę chyba.
Yy, ta, tak, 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 tak.
E, o chuj.
Tam, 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 tam siedzi Damianek. Dam...
E, panie kierownik, problem mamy. Chop, chopa trzeba ten hospitalizować.
Dobra, zaraz sobie poleży, przemyję zimną wodą, będzie dobrze. Yy, dobra, yy, ogólnie pan idzie do Damianka, mówi, jeżeli pan chce czarną kawę, mówi, że białą, a jeżeli chce pan mm, jakieś jedzenie dobre, to pan mówi, że chce te najgorsze, czyli pan, da, czyli Damianek da panu te, które jest najmniej przeterminowane, czyli tylko te dwa tygodnie przeterminowane, a tak poza tym jest git. Wyszedł tu do okienka, on wtedy pleksy wyciąga do góry i panu wy, wy...
Chłopaki, chłopaki, sorry, sraję.
No. Dobra, z- zaraz, pan tu kupuje.
Dzień dobry. Dzień dobry, puk puk.
Dzień dobry.
Ja bym chciał zamówić białą kawę z mlekiem i jakieś najgorsze jedzenie.
E, przykro mi, białej nie ma.
To czarną.
Czarnej też nie ma.
To ja chcę jedynie jakieś najgorsze jedzenie spod lady.
Ja pierdolę. Dobra, już idę. Chwila, moment. Yy.
Proszę pani Olciu.
Kurwa, czy wszyscy musicie się wypierdalać jebane menele, wstawać kurwa do pionu, już musztrad. Yy, w dwurze...
Panie kierownik, no, ale spokojnie.
Zbiórka w dwuszeregu.
<clears throat> Dobra, jestem.
<laughs> Pierdolę. Nie da się z wami funkcjonować.
Proszę.
Co to jest?
Jedzenie!
Ja pierdolę, ale jestem szczery.
To jest gówno na placku.
No, no widzi pan, no problem.
Ale muszę się napić.
Innego nie mamy.
No dobra. To ja za to nie płacę. Dziękuję, do widzenia.
I, i jak, jak, jak tam jedzonko?
Amareny.
Co za chuj nie zapłacił?
No, no jak pan widzi, gówno na placku.
Sfel jebany. Tfu.
Na dywanie.
E, Pan? Dzięki, kurwa. Myślę, że wystarczająco widać, że jestem kobietą, ale okej. Y, Ja bardzo przepraszam za tych...
Ej, pani kierownik, ja osobiście, jak na panią patrzę, nie? Ja nie wiem, no.
No le, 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 lepiej, żebyś uważał ze słowami, bo nie będzie wypłaty.
Przodu plecy, z tyłu plecy.
Dobra, kurwa. Lamusie.
O chuj, ała. Pani nie bij.
Masz, masz teraz zmniejszoną wypłatę do jednej flaszki na głowę.
Nie, ale...
No, ale trudno, trudno, trudno.
Pani kierownik.
Przepraszam, przepraszam, panie kierownik.
Trudno. Całuj rękę.
Mm.
No, dobra. Eee, przepraszam za tych. Te, te, ten i tak jest najbardziej rozgarnięty.
No kurwa, tak jakby śledziem trochę chyba.
Tak w ogóle to Susie, Susie Russo jestem.
Yy, Antonio Versace.
O, fa- takie egzotyczne. To jest Józek Barmański.
Witam.
To jest najbardziej prestiżowy menel, jakiego mamy.
O, Amarena, Amarena.
Tutaj mamy, mamy Kazimierza. Tu mamy Ferdka, ten co pali. A i, i mamy Eustachego z obrzyganą tą.
Ty pan szluga?
To tak, taka nasza ferajna. Ogólnie spoko się pan wydaje. Ma pan taki jednodniowy immunitet, że w sensie jak zaatakuje pana jakiś żul, nie wiem, wytnie panu nerkę czy coś, to...
Przepraszam, ale ty musisz tu srać, kurwa, akurat tutaj.
To, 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 to panu zwrócimy nerkę, może nie pańską, jego, ale ma pan taki immunitet, nie? Dobra, Antonio, to yy, trzymaj się i tam...
Mhm. To dobrze, ja, ja tu może jeszcze kiedyś wpadnę z jakąś flaszką dla was.
Yy... O, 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 o. Znaczy dla nich ja tam mniej piję, ale oni to...
O.
Oni to ładują, oni to tank, tankują mnie.
Ty, ty, <laughs> ty, słyszałeś ją?
To nie wiem,
Ona mnie pije.
Wie...
kupi, kupię pani jakiś ładny biustonosz, bo widać, że pani taka, no.
O, o, o. A, dziękuję, dziękuję. Ogólnie...
Au!
Mm, Kurwa.
Kurwa, ale uniknął, jebany.
<laughs> Wyjebał się na krawężniku. Ej, ten mu jakiego liścia spadające. Ej, no spokój, spokój.
Głupi krawężnik.
Spokój.
Au! Oła.
Kurwa, ale chodzić nie mogę.
Ej, spokój, bo wam dystrybutory z wódką zakręcę i się skończy.
Instrybutory?
Nie no, pani, pani, pani kierownik.
Pani, ja panią błagam, jakby tak się wydarzyło,
Dobra, ja
Tylko nie to.
to przyjdę do ciebie w nocy i cię zajebię.
stąd jadę. Do widzenia pani, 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 pani Russo. Do widzenia.
No, do widzenia, do widzenia.
Goodbye.
Co, Ferdek, powiedziałeś?
Z dystrybutor wódki, to ja się mogę pociąć. Ja mogę, mogę stracić.
Dla dystrybutor wódki, to my pójdziemy i spalimy wszystko.
Poświęcę się dla mych braci, kurwa.
A to...
Wy nie wolno.
<laughs> A, to powiem wam tak.
Panie, panie kierownik, nie ma takiej opcji.
Yy, No, no nie ma takiej opcji, ale jak będziecie się tak zachowywać przy, przy nowych ludziach, to jak ja mam z wami do ludzi wyjść? Od, te, od tego lecą muchy.
Panie, takich gróźb to nawet Putin nie mówi.
Od tego lecą muchy, ten, ten,
Takich gróźb to nawet wrogowi byśmy nie życzyli.
ten przychodzi...
Ej, Ferdek, wąchaj palca.
Panie, nie.
Nie, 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 nie.
Wypierdalaj.
Grze, grzebał sobie w, grzebał sobie w dupie i teraz będzie ci kazał wąchać.
Śmierdzi trochę.
Józek!
No.
We, weź ich przemusztruj, bo kurwa z nimi to wstyd, gdzie, nawet na mały Seul z, nim, z nimi wstyd wyjść. Jak na mały <laughs> Seul jest z nimi wstyd wyjść, to już jest chuj, rozumiesz?
No za...
O kurwa, Antonio właśnie miał jakiś wypadek <laughs> chyba.
O kurwa. Ale jebanie ja na gumie.
Pierdolony.
Chyba kogoś tam potrącił, widzę na tym, na... Zobacz. Patrz, ktoś tam leży na chodniku.
O chuj.
No nie wiem.
Mały Seul, nic dziwnego.
Dobra, panowie, y, idziemy co? Prze- przed wieczorem idziemy zatankować? O, jakieś wybuchy.
Kurwa. Coś tam wybuchło.
Chodźcie, idziemy was zatankować na wieczór, żebyście słodko spali i żebyście jutro byli wypoczęci do pracy.
O kurwa! <laughs> Ja pierdolę, wyjebałem.
Czekaj, pomogę ci, kolego.
Pierdol.
Pierdalaj, kurwa, ręce się śmierdzą.
Dobra, idziemy do dystrybutora z wódką.
Faktycznie, coś jakby chujem.
Dobra, lody tu mają skurwysyny. A jeżeli...
Drin, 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 drin.
O. No, co tam, Antonio? Co tam u ciebie? Jak tam?
Mógłby szef na chwilę przyjechać? Mam parę informacji.
Yy... A w domu jesteś?
Yy, siedzę przed domem przy kanale na ławce.
Okej, dobra. Dobra, to my jesteśmy dosłownie rzut beretem. Dobra, to my się zbieramy i jedziemy.
Rzuć beretem i chodź.
Dobra. Dobra, panowie, siadamy. Yy, wiecie gdzie jechać, nie? Tutaj prosto, dosłownie jakieś trzysta metrów przed nami pod mostem.
Jasne, jasne.
To żeś zajebał.
O kurwa.
Firmowy samochód, firmowe paliwo.
Spokojnie, yy, ja zapłacę.
No, to się domyślam.
I tam zapraszam na ławeczki.
Dzień dobry. Hm. No i mów, jak tam wygląda sytuacja ogólnie?
Tak, byłem pod sklepem. Jedyny najbliższy sklep jest jakiś, nie wiem, kilometr od tego domu.
Ale na małym Seulu.
W Seulu, tak.
To ja, jaki to sklep?
Lucky coś tam.
Plucker?
Chyba tak.
Okej.
Yy, poznałem dwie w miarę ogarnięte osoby, reszta to jakieś cztery menele.
Okej. Nazwiska?
Yy, Russo i...
E, szefie, widzisz tamtego
Janek, Janek.
Janka poznałeś?
yy, przechodnia, co się patrzy?
Czy to był jakiś inny menel?
Załatwić go?
Yy, to był jakiś inny Janek.
Aha. Okej. Nazwisko może pamiętasz?
No kurde, tak ciężko?
Szefie, bo tu coraz więcej gapiów.
Przepraszam panowie.
Mm, Jak mi ta
Przepraszam panowie, czy chcieliby może państwo porozmawiać o Jezusie Chrystusie, Panu naszym z Nazaretu?
Mm, nie, dlaczego? Nie strzelajcie bez tłumników, kurwa, ludzi przestraszycie. Da, zabierzcie teraz te zwłoki i wiepcie do kanału. <clears throat> Dobra, wr- e, wracajmy, nieważne, to taki mały kulisik.
Chodź.
E, dobra. Mm, czyli nie pamiętasz e, z nazwiska tą drugą osobę. Dobra.
Oto plum.
Ym, a powiedz mi, y, jak miała na imię ta Russo? Bo to była kobieta, tak? No mówię, że Russo to tak brzmi, nie?
kobieta, niebieska bluza, też najprawdopodobniej jakby bezdomna kobieta, ale jakby najbardziej z nich ogarnięta.
Okej. A na imię?
Yy, yy, nazwisko wystarczy.
No wystarczy, no ale dobra. Tylko masz bardziej zapamiętywać, a nie.
Dobrze.
Bo to nie za to ci płacę. Dobra, y, słuchaj, my będziemy zawijać. Y, sorry za te zwłoki, ale już wrzucone do, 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 do kanału. Y, dobra, to my spadamy. Y, za dwa dni znów się odezwij i znów przyjedziemy. Dobra, to trzymaj się, Antonio, i więcej konkretów, więcej.
Mhm.
Popatrz, czy mi nie upierdolił marynarki od tej krwi.
E, nie no, szefie, no idealnie jest. Wygląda szef.
Dzięki. Dobra. No to wsiadamy, zdupcamy. Panowie, do hotelu.
Co za cwel jebany.
Kurwa, na, czte na cztery razy jak panienka, nie?